Cześć, witam Cię w kolejnym filmiku Jak szybko nauczyć się języka niemieckiego. Dzisiaj opowiem trochę o wyrazach kontrowersyjnych w języku niemieckim. Na przykład takimi wyrazami są słówka hören i huren. Hören oznacza słuchać albo słyszeć, natomiast huren oznacza kobietę lekkich obyczajów. Więc bardzo ważne jest, żeby nie mylić właśnie hören z huren. Bardzo często uczniowie mają tendencję do wypowiadania właśnie słówka słyszeć po niemiecku hören, zmieniając o umlaut na u. I wówczas powstaje wtedy inny wyraz i można zostać wyśmianym. Też uczulam na wymowę dwóch słówek, też bardzo podobnych, tak jak hören i huren. Są to Zähne i Zehen. Zähne w języku niemieckim oznaczają zęby i Zehen oznaczają, to słowo oznacza w języku niemieckim, polskim, w języku polskim oznacza palce u stóp. Także nie mylimy Zähne z Zehen, czyli nie mylimy zębów z palcami u stóp. Innym ciekawym słowem jest der Roman. Roman to oczywiście nie chodzi oczywiście tutaj o Romana albo o Romka, czyli imię w języku polskim, tylko o powieść, czyli w języku niemieckim powieść to der Roman. Też ciekawym słówkiem jest Gift, ponieważ w języku angielskim oznacza ono prezent. Natomiast w języku niemieckim oznacza truciznę, więc też nie mylimy tutaj znaczeń, żeby nie zostać źle zrozumianym. Innym słowem, które wybrałam, jest słowo die Kurve, też bardzo kontrowersyjne, ponieważ w języku polskim mamy to słowo i jest wulgaryzmem. Natomiast w języku niemieckim jak najbardziej oznacza zakręt, więc nie jest to wulgaryzm. Wybrałam też słowo glut. Nie jest to glut w języku polskim, ale na przykład w języku niemieckim oznacza to słowo żar. I jeszcze jedno słówko ciekawe, to pauken. Pauken to oczywiście nie związane z żadnymi pałkami, aczkolwiek tak brzmi. Natomiast oznacza wkuwać coś, tak? Czyli intensywnie się uczyć. To jest właśnie pauken. Pauken w języku niemieckim, czyli coś wkuwać. I to na dzisiaj wszystko. Dziękuję za uwagę. Jeżeli filmik Ci się podobał, to oczywiście kliknij łapkę w górę i do zobaczenia do następnego razu. Tschüss!